Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam bardzo dobre, skuteczne, efektywne ćwiczenie na część grzebieniową mięśni naramiennych, czyli popularny tył barku. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, najukochańsi widzowie, na wstępie materiału warto zaznaczyć i przedstawić lokalizację tylnego aktonu mięśni naramiennych, czyli tak zwanej części grzebieniowej. Może to proste, ale ja Wam tutaj wskażę to miejsce. Jest to ta część barku. Jest to miejsce, które raczej kojarzy się głównie z plecami, ten cały z tyłu obszar. Dlatego tak ciężko jest wyczuć tylny akton mięśni naramiennych, który, nie ukrywajmy, jest bardzo mały względem całego obszaru mięśni grzbietu. Dlatego też ten mięsień reaguje lepiej na większą ilość powtórzeń i nieco mniejszy ciężar. Także sugeruję wykonać od dwunastu nawet do dwudziestu powtórzeń w trzech, czterech seriach, na przykład z hantlami na tył barku. Warto podkreślić również funkcje, które będą dla nas istotne i przede wszystkim będzie to taki ruch ramion do linii ciała. Także stąd dotąd, w zależności czy używacie hantli, czy ćwiczycie na wyciągu, właśnie taki ruch będzie uruchamiał bardzo dobrze tył barku, ale warto podkreślić, że jeżeli ramiona pójdą za daleko za nasz tułów i wy ściągniecie łopatki, wtedy zaktywujecie bardziej część poprzeczną mięśni czworobocznych grzbietu, która będzie w tej sytuacji silniejsza i będzie odpowiadała właśnie za retrakcję łopatek. A tego nie chcemy. Dodatkowo tył barku wspomaga wszelkiego rodzaju ruchu, ruchy, kiedy my prostujemy ramiona, także tutaj dopełnia tą rolę na dole, kiedy te ramiona idą w kierunku bioder, więc na przykład przy pull over na maszynie, ściągając ramiona do dołu, ten tył barku również będzie się dopinał. Również tył barku odpowiada za rotację zewnętrzną ramion, więc kiedy wykonujecie tak zwane face pulle, o których już nagrałem materiał na YouTube, yy, i rotujecie ramiona na zewnątrz, wówczas również tył barku konkretnie włącza się do pracy. Jeżeli wy unosicie ramiona w taki sposób, również No, dajmy na to, tył barku pracuje tutaj dość efektywnie, ale im bliżej nasze łokcie będą tułowia, wówczas do pracy bardziej włączy się mięsień najszerszy grzbietu, który jest silniejszy i który lubi tą pozycję, kiedy po prostu ramię jest prowadzone blisko naszego brzucha i bioder. Ale do rzeczy. Przedstawię dzisiaj ćwiczenie z hantlami, które możecie wykonać w domu, kiedy nie macie jakiegoś większego sprzętu lub w sytuacji, kiedy dysponujecie ławką, możecie również wykonać to ćwiczenie w pozycji leżącej. Jak zaktywować tył barku? Nie chwytamy jakichś ogromnych klamotów, wielkich ciężarów, chowamy swoje ego w kieszeń, bo inaczej niestety będziemy oszukiwać, wykonywać rwane ruchy, a tego nie chcemy. I teraz tak, zobaczcie. Pochylając swój tułów, wypychając biodra do tyłu, czyli wykonując ruch hip hinge, utrzymując proste plecy, pochylamy się do dołu, wyciągamy ramiona w taki sposób, aby były mniej więcej na linii barków. I co robimy? W ten sposób hop, unosimy, wracamy. Unosimy, wracamy. Co ciekawe, nie ściągamy łopatek do siebie. Kończymy ruch, kiedy łokcie są mniej więcej na wysokości tułowia. Nie pozwalamy na to, aby odcinek lędźwiowy się tutaj nam przygarbił. Co ciekawe, na dole mamy tak zwaną protrakcję barków, czyli nie zaczynamy tego ruchu ze ściągniętych łopatek, tylko wypuszczamy wręcz delikatnie barki przednie, aktony mięśni naramiennych do przodu, co rozluźnia trochę te łopatki i wtedy bardziej możemy skupić się na mięśniach naramiennych, konkretnie na tyle barku. Jest to trudne ćwiczenie do wyczucia, ponieważ największa praca tak naprawdę odbywa się z tego momentu do tego i z tego do tego. Tu już niestety tył barku jest troszkę bardziej rozluźniony, tak? Możecie to wykonać w taki sposób, możecie to wykonać w taki sposób. Ja lepiej wyczuwam raczej tył barku w pozycji nachwytu, hop. I właśnie tak sobie dopinam. Trzy serie, cztery serie po piętnaście powtórzeń. Hantle oczywiście nie mogą być za duże. I wyczuwamy swój tył barku. Proste plecy, brzuch napięty i nieduże hantle to będzie nasza podstawa. Łokcie są zablokowane. Oczywiście, jeżeli wy będziecie ćwiczenie wykonywali w taki sposób, no to możecie mieć większy ciężar, ale nie oszukujmy, tutaj więcej wykonają pracy nasze stawy łokciowe, zmniejszymy tą dźwignię, więc ten tył barku po prostu będzie mniej dociążony przy takich hantlach. A jeżeli my mamy ramiona wyprostowane, to zobaczcie, to napięcie będzie większe, czyli już sami wiecie, w jakiej pozycji warto po prostu pokombinować. Jeżeli macie do dyspozycji ławkę w domu, no to rewelacja. Ustawiamy taki delikatny tyci-tyci skosik.
I teraz kładąc się na ławce, możemy bardziej ustabilizować pozycję swojego ciała, czyli nie męczyć swojego aż tak brzucha, pleców, chociaż przy dwóch kilogramach, jeśli chodzi o te hantle, nie będzie to jakaś większa aktywacja, ale po prostu w stabilniejszej pozycji, zobaczcie, uwaga, muszę tu uważać na mikrofon. Dobra, dajmy na to, że ja się pochyliłem, przytuliłem do ławki i zobaczcie, w tym momencie hop, mamy bardziej wyizolowaną pozycję ciała i możemy skupić się tylko i wyłącznie na unoszeniu ramion. Prowadzimy jakby ręce mocno na boki, jakbyśmy chcieli odepchnąć coś od siebie w lewą i w prawą stronę, tak? Łokcie zablokowane, łokcie pierwsze wędrują do góry. Hop, hop. Możecie zatrzymać ruch i powoli wracacie. Już w trakcie tego ćwiczenia powinniście czuć tył barku, który jest tutaj w pozycji dość wyizolowanej. Oczywiście mamy również wariant tego ćwiczenia w taki sposób, gdzie też popracujemy tyłem barku, zaangażujemy tą bardziej dolną część, ale trzeba tu uważać, ponieważ w tym momencie jak zbliżymy łokcie do yy, tułowia, no pracę przejmie po prostu silniejszy mięsień, najszerszy grzbietu. Są jeszcze warianty, gdzie to ćwiczenie próbuje się wykonać w pozycji siedzącej, jednak uważam, że nie jest ona wygodna, więc raczej jej jakoś super nie polecam. Ale dobra, już zaprezentujmy ją, czyli tak, często tu się pochylamy, mniej więcej tu sobie ustawiamy hantelki i hop, tak? Tu na dole, tu do góry, tu na dole hantle, tu do góry. Wdech na dole, wydech na górze, tak? Powolny, kontrolowany ruch, ale zobaczcie, tu na dole się rozluźniają mięśnie, tu na górze jest dopiero większa aktywacja. I mniej więcej ramiona są ustawione na wysokości naszej obręczy barkowej w jednej linii, ale czy będzie to trochę niżej, czy wyżej, to bez przesady. Nic tutaj złego się nie stanie, jeśli chodzi o napięcie naszego mięśnia. Ja jednak podkreślę, że to są wersje domowe, które są skuteczne, ale w domu, kiedy nie mamy sprzętu bardziej profesjonalnego. Ale co zrobić w sytuacji, kiedy jesteśmy na siłowni? Czy wykonywać to z hantlami? Możemy, oczywiście. Możemy na hantlach również przecież sobie progresować, tak? Ale ja serdecznie polecam maszynę, która według mnie jest mega wygodna, mega ciekawa, a przede wszystkim skuteczna. I jest to maszyna, którą nazywamy w Polsce odwrotnymi rozpiętkami, bo często ta maszyna ma dwie funkcje w jednym. Jest maszyną na rozpiętki, tutaj w płaszczyźnie poziomej, gdzie sobie po prostu opieramy się plecami o siedzisko, ale jak zmienimy układ tych rączek, które będziemy chwytać, tych ramion maszyny i oprzemy się na nią, że tak powiem, przodem, to wówczas ta maszyna, pec deck, na tylny akton naramiennych jest naprawdę bardzo skuteczna. I uwaga, co robimy wtedy? Nie ściągamy łopatek, wypuszczamy lekko barki przed siebie i prowadzimy ramiona w kierunku linii tułowia, mocno aktywując mięsień naramienny, w szczególności ten tył barku. Ja serdecznie polecam tą maszynę, fantastycznie na niej czuję tył barku, fantastycznie mogę też zmieniać na stosie kilogramy, żeby wyczuć odpowiednio swoje postępy, swój progres i naprawdę jest wygodnie i można super tutaj poćwiczyć tą część grzebieniową mięśni naramiennych. Nie ściągajcie mocno łopatek, bo wówczas włączy się do pracy mocno mięsień czworoboczny. Ale nie ukrywajmy, jeżeli wiosłujecie ciężko, dźwigacie ciężary, czy wiosłujecie hantlami, po prostu ćwicząc plecy, ten tył barku również jakąś tą pracę wykona, ale tam mają królować podczas ćwiczeń na plecy oczywiście czworoboczne i najszersze. To są najważniejsze mięśnie. A jeżeli chcemy aktywować tył barku, wrzućmy chociażby to jedno ćwiczenie, gdzie mamy mniejszy ciężar, większą ilość powtórzeń i po prostu skupimy się na tym bardziej wyizolowanym ruchu, a warto podkreślić, że często tył barku jest tym mięśniem niedotrenowanym i po prostu potem mało widocznym, jeśli chodzi o sylwetkę, patrząc z tyłu bez ubrania. Dobra, ale co zrobić, jeżeli maszyny tej typu odwrotne rozpiętki na siłowni nie mamy? Ale mamy na pewno wyciągi i tutaj serdecznie polecam taką opcję, gdzie możemy wykonywać tak zwane te odwodzenie ramienia na wyciągu stojąc yy, yy, jednorącz i tutaj wyizolujemy raz lewy bark, potem prawy, zmieniając oczywiście strony. Ciężar nie musi być duży, możecie sobie chwycić taki uchwyt typu do rozpiętek jednorącz, a możecie również na opasce takiej do liftów zablokować swój nadgarstek i też odwodzić swoje ramię, co też pozwoli fantastycznie wyczuć pracę tylnego aktonu mięśni naramiennych. Jeżeli Wam się nie chce, leniuchy, wykonywać ćwiczenia jednorącz, możecie wykonać to na bramie, jeżeli będzie wolna, na dwóch wyciągach, po prostu stojąc po środku bramy, lekko się wysuwając przed nią i wykonując tak zwane te odwodzenia z jednej i z drugiej strony, ciągnąc wyciągi. I też tą pracę możemy fantastycznie tutaj wyczuć, ale trzeba uważać, żeby te linki się tak nie krzyżowały, żeby się nie drapały, nie ścierały i żeby równo układać swoje ramiona, co, co czasami jest po prostu trudne do wykonania. Również w opadzie tułowia na wyciągach, które są ustawione nisko, możemy wykonać to ćwiczenie, e, przyciągając lewą rękę, e, lewą rękę do lewej strony, ciągnąc prawy wyciąg i prawą rękę do prawej strony, ciągnąc lewy wyciąg, czyli po prostu przeciwdziałając tej sile wyciągu bloczkowego. I trzy serie po piętnaście powtórzeń do wyczucia tego mięśnia naramiennego, do uczucia takiego palenia, to będzie fantastyczna opcja. Ja na swojej siłowni, że tak powiem w cudzysłowie plenerowej, mam maszynę, która również służy do wyczucia mięśni tylnych, aktonów naramiennych, gdzie w opadzie takim delikatnym opadzie tułowia, pochylając się odpowiednio, układając się w tak zwanej pozycji klęczącej, również mogę wyczuć tył barku dość ciekawie, dość solidnie, pchając mocno przed ramionami i swoimi pięściami w taki sposób, że po prostu tył barku jest odpowiednio wyczuwalny. Także podsumowując, jest to mięsień, który nie lubi jakichś ogromnych ciężarów i małej ilości powtórzeń poniżej dziesięciu. Raczej szukajmy tutaj wyizolowanej pozycji i takie jedno ćwiczenie w treningu barków na tył konkretnie, czyli na część grzebieniową, będzie oczywiście bardzo potrzebne i będzie kluczowe do tego, żeby budować takie piękne, kuliste, ogniste mięśnie naramienne. Szybko tylko pokażę, jakich błędów się powinniśmy wystrzegać, czyli właśnie to, co powiedziałem już wcześniej, kiedy wspominałem o prawidłowej technice, to ściąganie łopatek, tak? Zobaczcie, takie mocne, nerwowe ściąganie łopatek to będzie błąd. No i tutaj tak jakby yy, zginanie tych łokci, co oczywiście zmniejszy pracę tylnego aktonu, a łatwiej nam będzie po prostu wykonać to ćwiczenie. Także tutaj biceps, zobaczcie, się skraca i pomaga nam w tym ćwiczeniu. Również można pokombinować tricepsem, tak? Machanie ciałem, tak? To też nie będzie najlepsze. Zgarbienie się tutaj, wysuwanie tych ramion za wysoko, w taki sposób, takie machanie. Yy, nieusztywnione nadgarstki również będą błędem, czyli zobaczcie, takie opadające, tak? Zgięta głowa, wygięta. Yy, to wszystko oczywiście nie będzie odpowiednie do tego, żeby wyczuć od, w dobry sposób tył barku. Jest to mały mięsień, ale bardzo ważny, także powinniśmy się na nim skupić. Jeżeli jeszcze chcecie, to możecie tak naprawdę na jednym wyciągu wykonać takie odwodzenie linek. Po prostu potrzebna będzie tutaj długa lina, nie musi być gruba, może być cienka i usztywniając swoją pozycję ciała, fajnie możecie jakby rozdzierać tą linę na boki, rotując nawet zewnętrznie ramiona i aktywując odpowiednio część grzebieniową, e, czyli tył barku, popularny w swojej nazwie. Dajcie znać, czy ćwiczycie tył barku i jakie ćwiczenia są dla Was najlepsze na właśnie ten akton. Przypominam, że na YouTubie, na tym kanale, który subskrybujecie, mam nadzieję, jeżeli nie, to subskrybujcie, bo wtedy wspieracie moją twórczość i również tych materiałów będzie więcej. Jest materiał, gdzie w pozycji takiej na boku ułożonej, że tak powiem, na ławce, wykonuję takie power lace'y, power lace'y, gdzie też fantastycznie mogę wyczuć tył barku. Face pull również jest nagrany, także koniecznie sprawdzajcie te materiały, nadrabiajcie zaległości, zostawcie łapki w górę, jeżeli ten materiał Wam pomógł i napiszcie koniecznie, jakie ćwiczenie na tył barku jest Waszym ulubionym. Tymczasem dziękuję za uwagę. Do celu z pasją. Cześć!